Dam wam jeszcze jeden przykład. Z sierpnia też ubiegłego roku. 1 sierpnia to jest dokładnie ten dzień, kiedy dochodziło do tej wielkiej wymiany więźniów pomiędzy Rosją a Zachodem. Paweł Rubcow, który był przecież przekazany z polskiego więzienia, ląduje wtedy w Moskwie, a do punktu odbioru paczek na lotnisku Okęcie tego samego dnia przychodzi zwerbowany przez Rosjan znowu Ukrainiec, który chce nadać dwie paczki niewielkie z butami, koszulkami do Stanów Zjednoczonych i do Kanady. I no niby nic podejrzanego. Ukrainiec chce nadać dwie paczki do Stanów Zjednoczonych i do Kanady, ale służby zainteresowały się tym dlatego, że stosunkowo niewielka była wartość tych paczek w stosunku do kosztów przesyłki tych paczek. No i okazało się, że ten Ukrainiec na zlecenie miał wysłać takie paczki, dlatego że rosyjskie służby chciały sprawdzić, jakie są zabezpieczenia, jak długo te paczki będą szły za ocean, żeby docelowo w kolejnych paczkach już przesłać materiały wybuchowe. I to jest akcja, która została zapoczątkowana, ona została przerwana przez polskie służby, wykryta, do niczego złego nie doszło, dlatego o tym w mediach nie było po prostu tak głośno.
Od stycznia 2024 roku mierzymy się z aktami dywersji podejmowanymi na terytorium Polski na zlecenie obcych służb. Jak Państwo wiedzą, od tego czasu 55 osób zostało zatrzymanych, kilkanaście aresztowanych, kilka skazanych, wiele zostało wydalonych z Polski. Dla Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Służby Kontrwywiadu Wojskowego, innych służb nie ma ważniejszego zadania niż ochrona przed tego rodzaju aktami.
W lipcu tego roku zatrzymany przecież został Kolumbijczyk, który też na zlecenie rosyjskie miał podpalić wcześniej dwa składy budowlane w Warszawie i w Radomiu. A to jest naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej.